Jest 9 maja 2024 roku. Czytamy Biblię w całości. Jesteśmy w Księdze Wyjścia w rozdziale 40, czyli kończymy. To już jest ostatni rozdział, w którym będziemy czytać o wzniesieniu i poświęceniu przybytku, wykonanie poleceń Bożych, Jahwe bierze przybytek w posiadanie, obłok prowadzi Izraelitów i na tym się kończy Księga Wyjścia. A zatem czytamy. Księga Wyjścia, rozdział 40. Tak powiedział Pan do Mojżesza. W pierwszym dniu miesiąca pierwszego postawisz przybytek wraz z namiotem spotkania i umieścisz w nim Arkę Świadectwa i nakryjesz ją zasłoną. Wzniesiesz także stół i położysz na nim to, co ma być położone. Oraz wniesiesz świecznik i postawisz na nim lampy. Ustawisz również złoty ołtarz do spalania kadzidła przed Arką Świadectwa i zawiesisz zasłonę u wejścia do przybytku. Ołtarz zaś całopalenia postawisz przed wejściem do wnętrza namiotu spotkania, a kadź umieścisz między namiotem spotkania a ołtarzem i napełnisz ją wodą. Urządzisz też dziedziniec dokoła, a przy bramie zawiesisz zasłonę. Wtedy weźmiesz olej namaszczenia i namaścisz przybytek oraz wszystko, co w nim jest. Poświęcisz go i wszystkie jego sprzęty, i będzie święty. I namaścisz ołtarz całopalenia ze wszystkimi jego przyborami i poświęcisz go, i będzie bardzo święty. Namaścisz również kadź oraz jej podstawę i poświęcisz ją. Wtedy przyprowadzisz Aarona i jego synów przed wejście do namiotu spotkania i obmyjesz ich wodą. Następnie ubierzesz Aarona w święte szaty i namaścisz go i poświęcisz go, aby mi służył jako kapłan. Każesz także przybliżyć się jego synom i ubierzesz ich w szaty. Potem namaścisz ich, jak namaściłeś ich ojca, aby mi służyli jako kapłani. Przez to zaś namaszczenie przetrwa kapłaństwo w ich pokoleniach na wieki. Mojżesz wykonał wszystko tak, jak mu nakazał Pan, tak wykonał. Wzniesiono przybytek pierwszego dnia pierwszego miesiąca roku drugiego.
Postawił Mojżesz przybytek, założył podstawy, ustawił deski, umieścił poprzeczki oraz ustawił słupy. I rozciągnął namiot nad przybytkiem i nakrył go przykryciem namiotu z góry, jak to Pan nakazał Mojżeszowi. Następnie wziął świadectwo i położył je w arce. Włożył też drążki do pierścieni arki i przykrył arkę z wierzchu przebłagalnią. Wniósł następnie arkę do przybytku i zawiesił zasłonę zakrywającą i zakrył nią arkę świadectwa, jak Pan nakazał Mojżeszowi. Postawił również stół w namiocie spotkania po stronie północnej przybytku, przed zasłoną, a w nim rozłożył przed obliczem Pana rząd chlebów, jak nakazał Pan Mojżeszowi. Postawił też świecznik w namiocie spotkania naprzeciw stołu po stronie południowej przybytku i umieścił lampy przed Panem, jak Pan nakazał Mojżeszowi. Postawił również ołtarz złoty w namiocie spotkania naprzeciw zasłony i kazał spalić na nim wonne kadzidło, jak Pan nakazał Mojżeszowi. Zawiesił zasłonę u wejścia do przybytku, ołtarz zaś całopalenia postawił przed wejściem do wnętrza namiotu spotkania i ofiarował na nim całopalenie i ofiarę pokarmową, jak nakazał Pan Mojżeszowi. Ustawił także kadź między namiotem spotkania a ołtarzem i nalał w nią wody do mycia. I myli w niej ręce i nogi Mojżesz i Aaron oraz jego synowie, wchodząc do namiotu spotkania i przystępując do ołtarza, jak Pan nakazał Mojżeszowi. Wreszcie urządził dziedziniec dokoła przybytku i ołtarz, a u wejścia zawiesił zasłonę. W ten sposób Mojżesz dokonał dzieła. Wtedy to obłok okrył namiot spotkania, a chwała Pana napełniła przybytek. I nie mógł Mojżesz wejść do namiotu, Nie mógł Mojżesz wejść do namiotu spotkania, bo spoczywał na nim obłok i chwała Pana wypełniała przybytek. Ile razy obłok wznosił się nad przybytkiem, Izraelici wyruszali w drogę. A jeśli obłok nie wznosił się, nie ruszali w drogę aż do dnia uniesienia się obłoku. Obłok bowiem Pana za dnia zakrywał przybytek, a w nocy błyszczał jak ogień na oczach całego domu izraelskiego w czasie całej ich wędrówki. Tak to nam się kończy ten rozdział i cała księga. Tutaj mamy od tego miejsca w Wulgacie znowu jest tekst skrócony i w numeracji wierszy o dwie jednostki mniej niż w tekście hebrajskim. Ta różnica utrzymuje się do końca rozdziału. No nie jest to tak bardzo jakoś istotne, chyba, aczkolwiek nie wiem. No mamy tutaj objęcie przybytków, posiadanie przez Pana Boga. I to zapowiedź wyświęcenia tych kapłanów, Arona i jego synów, będzie już w Księdze Kapłańskiej. Będzie to chyba jedyna akcja, jaka się będzie działa w Księdze Kapłańskiej. Także czeka nas bardzo ciężka przeprawa przez Księgę Kapłańską. Księga Wyjścia jest też o tyle dobra, że tam się sporo jednak dzieje. Jakby jest nam bardziej znana ta historia. Natomiast od jutra zaczynamy czytać Dzieje Apostolskie. Ostatnio dużo się w Kościele czyta Dzieje Apostolskie. Jesteśmy w okresie wielkanocnym, więc aż do zesłania Ducha Świętego. Chyba to jest. W każdym razie będziemy akurat się pięknie tutaj zgrywać z tym, czytając Dzieje Apostolskie. Także no, do zobaczenia jutro w kolejnym etapie czytania Biblii w całości. Na dzisiaj kończę. Z Panem Bogiem. Cześć.